Czekajcie, muszę się przesunąć. Teraz będę przez chwilę, jest tu 4 osoby, a ja będę przez chwilę mówił do was. Musiałem zmienić kadr. I święty Mikołaj też przyjechał, tylko jest trochę bardziej fioletowy i się nie rusza i nie odzywa. Tak, to jest ten filmik, na który wszyscy czekali i w którym będziemy rozpakowywać trash fury. Czyli będziemy wyciągać z worka różne ciekawe prezenty i za chwilę się dowiecie jakie. Ja się trochę jaram, ale zaraz... Znaczy za chwilę zobaczycie, jak 30-letni facet dorosły, który ma pracę, zacznie się jarać jak dziecko. Także cześć. Panie Mikołaju. <laughs> Okej, dobra. Znaczy ja nie będę tym szeleszczał za bardzo do mikrofonu, więc postaram się to jakoś postawić. Czy to ma być... Nie ma... No to do ciebie było. Czy to będzie taki mało profesjonalny mało profesjonalny unboxing? Czy z jakiego materiału jest ta folia? Mogę się zapytać? Pikseli sobie stąd. No to jest worek na śmieci, ale to jest, wiecie, jest Jan Niezbędny, jest na przykład... O, tak, Amber stwierdził, że to ma to. Tak, to będzie najbardziej nieprofesjonalny materiał ever. Od czego mam zacząć? Co mam wyciągnąć najpierw? Okej, najpierw suweniry. Kubek. Dobrze, będziemy oceniać każdą rzecz po kolei, żeby wam było dziwnie. W skali od 1 do 10 kubek zapakowany jest w karton, taki wam pokażę, może bardzo profesjonalny karton, chociaż pewnie nie złapię, później wam zrobię przebitki. Bardzo profesjonalny karton, który się otwiera. Ty żyjesz tam? Dobra, ja będę musiał sprawdzić co chwilę, czy żyję. Bardzo profesjonalny karton, nic, tutaj wszystko jest ładnie podocinane, widać, że ktoś się naprawdę postarał ten karton robiąc. Kubek tam nieważne, <laughs> nie wiem, czy będzie ładnie widać, więc będę musiał naprawdę porobić wam przebitki.
Jak patrzę tak, to mnie widać.
I ten kubek w sumie to od tej strony powinno być, bo te łapy idą w tą stronę, jeżeli dobrze kojarzę. Aż Amber się pochylił. No tak, a jest rozmazany, więc będziecie musieli zobaczyć to później na przebitkach. Mam nowy kubek do kolekcji. To masz kubek, zobacz sobie. Amber sobie zobaczy kubek. Jest! To mi chodziło właśnie. Nie będę się rozbierał na wizji, bo jak się rozbiorę na wizji, to najprawdopodobniej YouTube nas zablokuje. Tak, to jest koszulka. Nie wiem, czy będzie widać. Jest ładna koszulka. Teraz będę mógł chodzić za chodzącą reklamę. Nie, jak ile bierzesz za reklamę? Jak chodzę w koszulkę, to ile? A ja mam ci płacić, goddammit, coś źle wyszedłem. To jest Puffs. Jakby się ktoś zastanawiał. Albo to jest duża rękawiczka, to jeszcze nikt tego nie wie do końca. O, no i tak jest lepiej.
A gdzie jest drugi?
Dobra, to <laughs> znalazłem rękę, która nie do końca pasuje. Jak się wkłada palce? To jest pytanie teraz za 100 punktów. Ja tak nie umiem. Tak? A tak mogę? A mogę, dobra. Czyli obojętnie, to nie ma jakiejś tajemnicy specjalnej. Ale mam pawsa. Powiem wam, że czuję się teraz trochę nieporadny. Gdzie jest drugi? Znalazłem drugą nogę. O! Jest, znalazłem. Teraz zobaczę, czy jestem lepszy niż Amber i czy potrafię sobie założyć tak, żeby bez pomocy.
Może być ciężko, nie? O. Przybij piątkę. Ty też masz wielkie ręce. <laughs> Okej. Teraz dopiero można robić profesjonalny unboxing. O, tylko teraz nic nie mogę <laughs> złapać, nawet tego worka. Proszę. Ała, przepraszam. Jest jeden fajna mała rzecz w tych butach. Nie wiem, czy to widać, ale będę musiał potem przebitki zrobić. Mają takie... Zasłoniłem to <laughs> pawsem chyba. Tak, mają taki fajny znaczek. Chociaż wczoraj rozmawiałem na streamie z ludźmi i okazało się... Teraz będę profesjonalnym furtuberem, czyli będę najbardziej nieporadnym człowiekiem na świecie. Okazało się, że lepiej chyba chodzić w tym po domu. Tu jest drugi, to też nie będę wam pokazywał. Pixel, zostaw to. Dobra, czy ktoś mi pomoże z tą głową? <laughs> Chodź tu. Teraz jest dwóch nieporadnych i to będzie jeden poradniejszy, co nie? Łap za uszy. To ogon jest, patrz. Znalazłeś jeszcze jest ogon. O kurde, ten jest większy niż ten, co ja mam teraz. Ale pokaż swój. Niestety ten nie będzie większy niż tamten. <laughs> Dobra, mój jest zdecydowanie mały. Muszę mieć pomoc. Nie wiem, czy to będzie w ogóle słychać, ale zobaczymy. Pomóc ci? Boże, to jest jeszcze w worku. Patrz. It's alive! To żyje. Nie, poczekaj, tak, musimy tu powoli. O. Czy ty kiedyś otwierałeś ten fursuty? Okej, dobra. Tu są dwa worki, ale to jest profesjonalnie zapakowane. Są dwa worki na śmieci. Jeden jest taki... Czekajcie, jak ja to złapię za ucho, to... O, czekaj. Ech. Ja tego potem nie złożę, mam wrażenie. A, rękawki. Teraz to będzie ciężko. Czekaj, ja mam głowę i wiesz, <laughs> ciężko to położyć. Czekaj. To jest najbardziej dziwny unboxing, jaki kiedykolwiek w życiu widzieliście. O matko, ale masz czuprynę. W końcu będę jakoś wyglądał. Zobaczcie, czekajcie. O. Czekaj, tak. Dzień dobry, jestem Kicek. Ho, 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 ho. Proszę bardzo, poczekaj, muszę się przybliżyć. Po 5 miesiącach oczekiwania jest. Czekaj, nie wiem, czy zasłaniam. Nie mam zielonego pojęcia, czy widać, bo mój kamerzysta patrzy w telefon i gra sobie w gierki, ale no cóż, tak jest. A mi fajnie jest w tych łapach, o co ci chodzi? Zaraz się ubierzemy i będziemy w tym siedzieć. Także będzie mały cut, bo nie mogę pokazywać golizny na YouTubie, bo YouTube mówi, że jak golizna jest i a facet pokazuje cycki, to jest brzydko. <laughs> I za chwilę zrobimy profesjonalny, albo mam derpa. I mam tak, ale to jest zajebiście to wygląda na tym. Tak się, nie wiem, co mam powiedzieć, bo to tak zajebiście wygląda na żywo, Matko Boska. I mam powieki. A to zaraz, więc będzie małe cięcie i ja się wrócę, jak będę już cały. Teraz będzie cięcie, więc na razie będzie się nagrywało, mi się nie chce tego wyłączać. To Amber, to masz taką gałkę analogową i możesz ją na przykład podnieść do góry.
O, idealnie.
Ech. Czy ja biję mikrofon? <laughs> Halo? Powiem wam, że jak to światło bije we mnie, to ja kompletnie nic nie widzę. Ale zakładam, że tam jest kamera, a tam gdzieś jest Amber, a tam gdzieś jest ten drugi taki, co tu był i se poszedł.
Nie wiem, czy nie musisz mówić głośniej, bo
Ja krzyczę! Halo! Czy mnie słychać?
nie wiem.
Chyba mnie słychać, więc będę mówił przez oko, to wtedy będzie lepiej. Czuję się bardzo weird i nie wiem, co wam powiedzieć, bo mam pierwszy raz kicka na głowie i mam okulary nawet pod spodem. O, tak powinienem mieć, o. I jest ciepło, <laughs> to na pewno wam mogę powiedzieć. Ale jest, wow, mam pawsy.
Ciepło?
Jest bardzo fajnie. Także jaram się strasznie jak małe dziecko i za chwilę będziemy robić wywiad z Nijak, a ja będę się pewnie bawił przez najbliższe pół godziny i robił: a, jestem królikiem! A. Czy ja mam brwi?
Masz?
Ej, przypnij mi brwi. Ty.
A powieki.
Czarnym. No te powieki.
Ja ci przypnę powieki. Ja będę super fajna.
Haha! Teraz jestem zły. A ja mogę sobie...
Nie, nie jesteś zły. Jesteś wychillowany teraz.
A, wychillowany jest.
Do stopnia.
Ej, faktycznie. Wiem, najlepsze jest to, że te uszy są naprawdę faktycznie takie wiggly i cała głowa...
Wiggly.
Czuję jak... Mam wrażenie, że jak będzie wiało, to ja będę tak szedł. I czuję, jak wszystko się buja. Jestem zajarany, zajawiony i w ogóle na pewno więcej zdjęć będzie na Facebooku i innych dziwnych takich rzeczach. A ja się muszę rozebrać, bo już się spociłem z tej radości, także będę musiał się pewnie za chwilę umyć, bo nikt nie będzie ze mną mógł wytrzymać.
Pokaż pawsa.
Mam pawsa, czekaj.
Stópki, stópki.
O.
Proszę, mam pawsa. A, no i chyba muszę na koniec wam podziękować, bo jakby nie patrzeć, to trochę się też dorzuciliście do tego. Także tak wygląda Kicek. I w końcu jestem prawdziwym furtuberem. Przynajmniej tak niektórzy teraz mogą. Czemu ja mówię w ogóle przez oko? Tak powinienem mówić. Halo! Widzimy się w następnych materiałach. To był najdziwniejszy filmik, jaki w życiu stworzyłem. Wiggly, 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 wiggly. Cześć! Ty jesteś Kicek? Ej, to jest tak zajebiste. Tylko muszę kupić sobie maskę.
Ale w końcu jesteś wysoki.
Jej!
Uśmiechnij się.
Nie będę mrugał. Ale człowiek ma takiego derpa, jak założy to wszystko.
No piękny jest.
Jestem teraz futrzakiem i nikt nie widzi mojej twarzy, więc mogę odpierdolić wody. Cześć Pixel, zjedzmy cię.